Hej, siema, Aqua Kanał, witam serdecznie wszystkich. Odcinek kontynuujący tutaj tą moją hodowlę narybku. Tak jak w ostatnim odcinku zatrzymaliśmy się na kotniku, w którym pływały kotne samice gupika i mieczyka. No to później się tak losy potoczyły, że te samice gupika się zawinęły, oddały potomstwo i się zawinęły, jak to właśnie z tą rasą rybek. W moim przypadku. Zawsze jak kupię kotną i ona odda na świat młode, to się zawija. Tak więc gubiczki się zawinęły dwie i zostały dwa mieczyki, zielony i pomarańczowy. I ostatni miot, to tutaj co widać na środku pomarańczowego mieczyka, to ma około 2 tygodnie, może 3. No, a tutaj mamy tak około miesięczne, to już mają około, no tak do 1,5 centymetra nawet, nie? Myślę. I czym je karmię? Tak się staram właśnie karmić pokarmem jakimś takim dietetycznym, białkowym, a to jest w tym przypadku Artemia. Liofilizowany taki pokarm w kostkach Artemia. I staram się też karmić pokarmem mrożonym, żeby jakoś one ładnie rosły. Jak na razie wszystko jest w porządku, rosną, rozwijają się i wszystko jest ok. A oprócz tego tutaj mam dwa kirysy. Wpuściłem kirysy, bo tak czułem, że one nie będą likwidować tego narybku, nie będą go konsumować, więc tutaj no mówię, moje podejrzenia się sprawdziły, nie? Także jak chcecie trzymać narybek, to jak najbardziej kiryski, bo one są tutaj niegroźne. No i zbrojniki oczywiście, Gibicepsik i Plecostomus. Tak. No i tak to wygląda. Tak to w tym przedszkolu wygląda. Już pomijam sytuację roślin, <clears throat> pomijam to, że <coughs> kamienie zarosły glonem, to wszystko to pomijam, bo akurat teraz najważniejszy jest ten narybek, bo bardzo mnie ciekawi, co to z niego wyrośnie. Oprócz narybku około 40 młodych, to mam jeszcze też około 30 krewetek Neocaridin. Tak samo one się rozwijają, tutaj tak samo się mnożą. I no i czekam też na młode krewetki, bo niedawno były, a teraz już porosły.
Akwarium ma 130 litrów. Akurat teraz tutaj posypałem trochę tej artemii suszonej. No i zatrzymałem pompkę, żeby nie wciągała. No i tak jak widzicie, no jest tu trochę tego narybku. No i tak sprawa wygląda. No. Ten odcinek miałem w ogóle nagrywać o czym innym, ale na razie to, no, jak widać, no nie ma się czym chwalić, więc opowiadam o tym, co jest, nie? Opowiadam o tym, co tutaj jest tym priorytetem tego zbiornika. No, już niedługo znowu będzie trzeba robić kotnik z tej siatki podtynkowej i trytek, bo już przenosimy się na chwilę do 112. Tutaj mamy 112 i tutaj też tutaj właśnie wpuściłem te wykocone już. Tutaj wpuszczam te wykocone mieczyki i to jest ten zielony mieczyk, który też już widać, tutaj się coś zaczyna robić, brzuchaty. I pomarańczowa też pływa tutaj, o, na środku. Także tak to wygląda, no. Także tutaj w woli przypomnienia, w woli tej kontynuacji, w woli udokumentowania w formie filmu, żeby pamiątka była. A myślę, że za jakiś czas, jak już one będą duże, to będzie można przynajmniej się cofnąć do nagrania, jak były jeszcze młode, nie? Dobra. A restarty też planuję, także, ale to w przyszłym odcinkach. W przyszłych odcinkach, a jak na razie to takie zbliżenie chwilowe, jak to tutaj wygląda z bliska. Krewetki są. I kończymy filmik z pozdrowieniami dla wszystkich oglądających. I do zobaczenia w następnym jakimś moim nagraniu. Siemano.